Jeśli w niedzielę w Olesznie, w okolicach ulicy Słonecznej zauważysz wzmożony, większy niż zwykle ruch samochodowy, rowerowy albo pieszy, to wiedz, że coś się dzieje. dziewiętnastego października, Słoneczna Arena. Zapraszamy na pierwsze w historii na tym stadionie derby gminy Krasocin. No to witamy zatem ze stadionu Płomienia Oleszno. Jesteśmy na Słonecznej Arenie. No i ja wiadomo, jak derby, to wydarzenie specjalne. My przygotowaliśmy na to wydarzenie też specjalne studio. Mamy gości. Jest z nami Krzysiek Prokop, prezes Płomienia Oleszno. Cześć, Krzysiek.
Dzień dobry.
Jest z nami pan Daniel Chojnecki, prezes zespołu Bucovii Bukowa.
Sprostuję, wiceprezes. Dzień dobry, cześć.
Wiceprezes.
I aktywny gracz, bramkarz yy, zespołu Bucovii Bukowa. Panowie, może zaczynając, yy, przede wszystkim chcielibyśmy wam pogratulować. Wasze drużyny wiodą prym yy, jak na chwilę obecną w, w rozgrywkach ligowych. Rozmawialiśmy tutaj z Michałem również yy, ze szkoleniowcami innych zespołów, którzy również rywalizują. Oni mają do was ogromny szacunek. Powiedzcie mi, czy dla was to też będzie taki najważniejszy mecz na pewno tej rundy, ale biorąc pod uwagę to, yy, z jakim rywalem przyjdzie wam się zmierzyć? Może zacznie pan Daniel?
E, dla nas jest to mecz jak każdy inny. Oczywiście do każdego naszego przeciwnika podchodzimy z szacunkiem. Tutaj prezes Krzysztof stworzył coś fajnego naprawdę. Boisko, stadion, ekipa, którą tutaj posiada, to też chłopaki nie z pierwszej łapanki, że tak powiem.
No.
Gdzieś tam doświadczenie piłkarskie mają. E, natomiast nie budzi to jakichś większych emocji. Wychodzimy, robimy swoje. To wszystko.
W zasadzie wracając do tego meczu bezpośredniego między wami, to trzeba powiedzieć, że ten mecz to jest tak naprawdę spotkanie o pierwsze miejsce w lidze i takie pole position do rundy rewanżowej, rewanżowej, bo tutaj chyba trzeba powiedzieć jasno, że faworytów do awansu jest dwóch, Bucovia i Płomień. Pytanie, kto wyjdzie z pierwszego miejsca. Czy wy w ten sposób też na to patrzycie, Krzysiek, że chcecie sobie tak zrobić to pierwsze miejsce, żeby w tej rundzie rewanżowej dopiąć ten awans?
No, najważniejsze myślę, że dzisiaj jest fajny, ciekawy mecz. Mamy nadzieję na, na naprawdę fajne, fajne, fajne widowisko dla kibiców, dla, dla wszystkich obserwujących, dla mieszkańców Oleszna, dla, dla kibiców drużyny przyjezdnej. A że tak powiem, no fajnie, że dwie drużyny awansują z tej grupy, także no to też nie jest, nie, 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 nie jest mecz o życie. Także, także, także myślę, że, że, że każdy mecz jest tak, jak to Daniel wspomniał, każdy mecz dla każdej drużyny jest bardzo ważny. I myślę, że piłkarze zapewnią nam naprawdę fajne widowisko. Dzisiaj będziemy mogli się, będziemy mogli naprawdę oglądać fajny mecz, cieszyć, cieszyć się z bramek jednej, drugiej drużyny.
Także, także, także myślę, że myślę, że będzie, będzie super widowisko.
To nie?
Nawiązując do tego, o czym mówiliśmy, no optyczna przewaga waszych drużyn się zarysowuje tutaj w lidze, jednak musimy spojrzeć, że tabela tak tego nie oddaje. Przypomnijmy, wczoraj była inauguracja ósmej kolejki, zespół z Imielna wygrał u siebie pięć jeden i tym samym zbliżył się do zespołu Płomienia na tylko trzy punkty. Dzisiaj o jedenastej drużyna Dębu Nagłowice, nie wiemy jaki tam jest wynik, ale jeżeli wygra, również zmierzy, zbliży się na dwa punkty, więc pomimo tego, że waszą przewagę, no waszą przewagę może w tej lidze widać, ale jednak tabela nie pozwala takim optymizmem zapewniać sobie to, że ten awans macie pewny.
No tak naprawdę jest bardzo mało drużyn, no dziewięć spotkań do rozegrania, jeżeli się nie mylę.
Tak, tak.
Tak, tak, tak.
Czyli bardzo mały margines błędu, jeżeli ktoś się raz potknie, potem niestety ciężko to nadrobić. Kolegom z Oleszna raz się już to przydarzyło.
Dokładnie.
Nam na szczęście jeszcze nie, natomiast przed nami za tydzień jeszcze jeden mecz i, i tak naprawdę dopiero, dopiero półmetek, tak? Więc jeszcze wiele może się wydarzyć. Mówię, z szacunkiem do każdego meczu, jednakowo.
Krzysiek, Płomień Oleszno borykał się na początku sezonu z, wiemy z jakimi problemami, były bardzo liczne absencje, kontuzje, kartki. Jak na tą chwilę wyglądają sytuacje w obydwu zespołach? Może pierw Płomień?
Czy no, że tak powiem, jeżeli chodzi o kontuzję, no to dalej nasz lewoskrzydłowy Adam Kubicz, no kontuzja stawu skokowego, zerwane więzadła w, w stawie skokowym, no i środkowy pomocnik Paweł Musiał, złamana kość śród, śródstopia. No, myślę, że no każda drużyna na tym etapie rozgrywek ma jakieś kontuzje w składzie i każdy musi się, każdy musi się z tym borykać. No nie, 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 nie jesteśmy w stanie grać, grać pierwszą jedenastką w każdym meczu. Wiadomo też, też trzeba powiedzieć to jasno i wyraźnie, że to jest taka liga, że no, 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 no nie jest to liga zawodowa. Mimo, wszyscy, mimo wszystko wszyscy piłkarze pracują, mają rodziny, żony, dziewczyny, dzieci, także, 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 także to też są, to, to też są różne obowiązki. No to może być, może się zdarzyć różna absencja, jeżeli chodzi o pracę zawodową, także, także, także no tu trzeba brać takie, takie, takie rzeczy pod uwagę niestety. No.
Ja mam jeszcze pytanie do pana Daniela. Od momentu zamknięcia klubu G L K S Krasocin do zespołu Bucovii Bukowa było takim hegemonem, jeżeli chodzi o drużynę w całej gminie. W tym sezonie pojawił się, yy, pojawiła się drużyna Płomienia Oleszno, rywal na poziomie bardzo zbliżonym.
Rywal na poziomie, można powiedzieć.
Czy dla was, yy, wy, czy wy to odbieracie pozytywnie, że, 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 że jest to drużyna taka, z którym będzie fajnie się zmierzać, z którym będzie fajnie można widowiska stwarzać? Czy jednak no tutaj tego, czy, czy jednak ta rola takiego waszego faworyta jest troszkę zachwiana?
No właśnie, tak jak wspomniałem na samym początku, yy, drużyna z Oleszna to drużyna, która powstała w zeszłym roku, w tym roku, dwa lata temu.
Seniorska, seniorska, seniorska w tym roku, tak.
No w tym roku tak naprawdę oficjalne rozgrywki rozpoczęli.
Tak jest. I jest to drużyna jak najbardziej mile widziana przez nas. Tutaj wyzwanie jest, podejrzewam, dla włodarzy gminy, tak?
Żeby pozwolić chłopakom się rozwijać i pozwolić nam się też rozwijać na podobnym poziomie, na którym byliśmy, jesteśmy i chcemy być oczywiście na lepszym, tak? Także broń Boże, żadnych negatywnych emocji. Szacun dla Krzyśka, bo mówię, znamy się nie tylko tutaj z boiska, znamy się również z pracy i z różnych tam epizodów, długo by można opowiadać. Na pewno nie ma żadnych negatywnych odniesień w stosunku do Płomienia. Zagramy fajny mecz, mam nadzieję, że na wysokim poziomie.
To też fajne, bo
I na pewno fair play, tak? Na pewno fair play, bez żadnych podtekstów.
A wracając do tej sytuacji kadrowej, wy jesteście też dzisiaj w pełnym składzie, to będzie pierwszy garnitur, czy...
No niestety jest to tak, jak Krzysiu wspomniał, to jest coś dodatkowego, co nas cieszy, co lubimy robić i robimy to w zasadzie charytatywnie, można powiedzieć, tak? Nikt z tego nie ma jakichś większych korzyści i, i tak jak Krzysztof wspomniał, mamy rodziny i tak dalej, no niestety też mamy pewne braki, tak? Są drobne urazy. Nie jest to poziom, gdzie fizjoterapeuta zajmie się nami od razu, więc no różnie z tym zdrówkiem bywa, tak?
No to posłuchajmy zatem, co sądzą o tym spotkaniu sami zainteresowani, czyli piłkarze, trenerzy. Rozmawialiśmy z nimi przed tym meczem. Trener Łukasz Huptyś, szkoleniowiec Płomienia Oleszno. Dzień dobry, panie trenerze.
Dzień dobry, witam serdecznie.
Jak tam nastroje dzisiaj przed, przed tymi derbami, bo to przecież wielkie wydarzenie w Olesznie i nie tylko w Olesznie, ale w całej gminie Krasocin.
Zgadza się, duże wydarzenie, ale no cóż, no jesteśmy pozytywnie nastawieni, przepracowaliśmy wszystkie jednostki treningowe tak, jak sobie tego życzyliśmy. Mam nadzieję, że, że będzie dobrze, tak?
Do tej pory, do tej pory wychodziliście w tych dotychczasowych spotkaniach z roli faworyta bardzo dobrze. Natomiast dzisiaj rozmawialiśmy właśnie z, z prezesami, że tak nie jest łatwo wskazać tego faworyta. Czy, ty, czy pan trener uważa, że to będzie jakaś dodatkowa mobilizacja dla drużyny?
Mam nadzieję, że nikt dzisiaj nie wskazywał nas jako faworyta, bo jak tabela pokazuje, Bucovia Bukowa jest liderem tej, tych rozgrywek. E, nie przegrała jeszcze meczu, nawet tego meczu nie zremisowała, więc przystępujemy tutaj do tego meczu nie jako faworyt, a jako drużyna, która będzie chciała faworyta pokonać.
Gdyby się udało pokonać Bukowie dzisiaj, no to pierwsze miejsce w tabeli. Przed wami jeszcze jedno spotkanie wyjazdowe w Działoszycach. No i przerwa, tak? Czy tą przerwę już powoli gdzieś tam sobie planujecie na jakieś mecze sparingowe, czy, czy, czy raczej będzie to spokojny odpoczynek i do, i do piłki wracamy dopiero na wiosnę?
E, zgadza się, jeśli uda się wygrać, no to, to jest prawdopodobieństwo, że przezimujemy na pierwszym miejscu, ale to jeszcze daleko, bo trzeba najpierw dzisiaj wygrać i wygrać w przyszłym tygodniu, więc to zostawiamy, a co do końca rundy, no sparingi są już zapla- zaplanowane, już tych sparingów mamy sześć zaplanowanych na koniec lutego, początek marca, więc nie ma czasu tutaj na, <laughs> na jakieś odpoczynki, cały czas będziemy próbowali tutaj się budować i poprawiać swoje umiejętności.
A jeśli chodzi o zespół rywala, czy pan trener potrafiłby tam wyróżnić jakiegoś zawodnika?
E, tak, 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 tak. Mógłbym wyróżnić. Na pewno odgrający trener Karol Józefowski robi tam różnicę w środku. E, bardzo dobry stoper Karol Grabka. No, powiedzmy szczerze, no, ten mecz y, został bardzo dobrze zanalizowany, który oglądałem z, z Imielnem. Miałem też wcześniejsze nagrania z meczów Bukowy. Być może jest to tylko B-klasa, ale podchodzimy do tego na mega profesjonalnie. Czy to ja, czy chłopaki z drużyny, no, każdy, każdy gdzieś tam wyciągał jakieś informacje o, o przeciwniku. Będziemy chcieli je wykorzystać, jak to, jak to w piłce.
Tyle, trener. Panie trenerze, dzięki za wywiad. Y, oczywiście życzę powodzenia, no i zwycięstwa w tych derbach. Trener zespołu Płomienia Łukasz Huptyś, dzięki.
Jest z nami również pan Karol Grabka, stoper drużyny Bucovii Bukowa. Witam panie Karolu.
Witam.
Dzisiaj tak naprawdę pierwszy oficjalny mecz w Olesznie. Jak się tutaj panu podoba cała otoczka tego wydarzenia?
Otoczka, jak widać, bardzo, bardzo dobrze przygotowane boisko, otoczka całego tego wydarzenia, bardzo ważnego dla społeczności całej gminy Krasocin. Cóż mogę więcej powiedzieć, no kurczę, boisko jest bardzo dobrze przygotowane, pogoda dopisuje, no nic, tylko poczekać na przyjście kibiców i dać siebie jak najlepiej. No,
A tych na pewno dzisiaj nie zabraknie. To nie tylko mecz o trzy punkty. Zjawią się dzisiaj również włodarze miejscowych samorządów. Czy to będzie wywoływać jakąś do-, dodatkową presję u was?
nie, raczej nie. Jesteśmy bardzo dobrze przygotowani do tego meczu, podchodzimy do tego meczu jako liderzy rozgrywek, traktujemy ten mecz jak każdy inny, po prostu chcemy się dobrze zaprezentować, wygrać ten mecz, wywieźć stąd trzy punkty.
I tego też życzymy. Wspominaliśmy tutaj również z redaktorem Michałem, że tak naprawdę ciężko jest tutaj wskazać faworyta tego meczu. Bardzo, bardzo podobne, bardzo równe bramkostrzelne zespoły.
Tak, no widać, widać po statystykach, obie drużyny bardzo dobrze sobie radzą w tym sezonie B-klasy. Mamy swoje atuty. Yy, I gospodarze tak samo, no widać po składzie, że bardzo dobrze, bo to jest nowy zespół, bardzo dobrze się poskładany już, widać rękę trenera, dużo treningów. No i zgranie widać po wynikach tak samo.
Pan jako filar obrony również może się pochwalić. Trzy czyste konta, tylko cztery stracone w bramki na przestrzeni wszystkich, roz-, wszystkich meczy w tej lidze. No to bardzo dobrze świadczy o tym, że obrona u was bardzo dobrze funkcjonuje.
Tak, tak. Praktycznie w każdym spotkaniu gramy w optymalnym składzie. Na obronie nie ma jakichś bardzo wielkich roszad na tych pozycjach. Gramy już nie pierwszy sezon razem, także każdy wie, na kogo, co na kogo stać i
Na kogo można liczyć?
I dobrze sobie radzimy. Na kogo można liczyć i to wychodzi, widać po statystykach.
Tak, i takich statystyk życzymy, aby się utrzymywały. Tyle kapitan drużyny Bucovii Bukowa, Karol Grabka.
Dziękuję.
Trener zespołu gości, trener Bucovii Bukowa, pan Karol Józefowski. Dzień dobry, panie trenerze.
Witam, witam serdecznie.
Panie trenerze, wielkie wydarzenie tutaj w Olesznie, wielkie wydarzenie w gminie Krasocin. Mówimy o tym szczeblu B-klasowym oczywiście, bo to są derby. Jak wy jesteście nastawieni? Bo trzeba chyba powiedzieć jasno, przyjechaliście tutaj po trzy punkty jako lider tabeli.
Zgadza się, tak. Cieszymy się, cieszymy się na to wydarzenie. Fajna otoczka, fajna pogoda, można powiedzieć. Boisko znakomicie przygotowane. Zgadza się, no przyjechaliśmy powalczyć. Oczywiście o komplet, tak? Tak jak w każdym meczu zresztą. Nie ukrywam, że, że trzy punkty będą naszym celem.
Czy sytuacja kadrowa jest w, wasz, jest w waszym zespole tak, jakby sobie pan sobie życzył, czy są jakieś tam ubytki tych podstawowych zawodników?
Znaczy się, jesteśmy, można powiedzieć, prawie w stu procentach. Brakuje nam jednego zawodnika. Ostatnio choroba, to jest sytuacja zdrowotna, niemięśniowa, więc można powiedzieć, że kadrowo wyglądamy prawie optymalnie.
Tutaj ten mecz to też y, wszyscy podkreślamy w rozmowie z prezesami również, że to jest mecz o pierwsze miejsce w tabeli i takie spokojne przezimowanie, bo od przyszłej rundy no to ta zesp- ten zespół, który dzisiaj zwycięży i zainkasuje trzy punkty, będzie w roli faworyta takiego już zdecydowanego do zwyciężenia całej ligi, nie?
Zgadza się, zgadza się, tak. Ten mecz nas może naprawdę ustawić w bardzo korzystnej sytuacji. Remis też nie powiem, żeby był jakiś złym wynikiem, ale porażka, no, zrobi ciekawą ligę, można powiedzieć.
Czy w jakiś sposób pan y, analizował drużynę Płomienia? Potrafi pan tam wymienić jakiegoś zawodnika?
Nie, o jakoś specjalnie, absolutnie. Zresztą bywałem tutaj na meczach, znam tych chłopców, chłopaków w zasadzie, z kilkoma miałem przyjemność grać. Także nie, nie, specjalnie jakoś nie przygotowywaliśmy się.
No to życzę powodzenia w tym meczu, bez kontuzji, co najważniejsze. Tyle trener Bucovii Bukowa, pan Karol Józefowski.
Dziękuję ślicznie.
Dzięki, trenerze.
Dziękuję.
Pytamy zatem o typowanie wyników. Faworyta nie pytam, bo wiadomo, to są y, ciężko w ogóle wskazać.
Ciężko go w ogóle wskazać przede wszystkim w tym meczu.
Natomiast y, króciutko, Krzysiek, twoim zdaniem trzy punkty, remis?
No, życzyłbym sobie wyniku trzy dwa dla Oleszna.
Pan wiceprezes?
A ja myślę, że będzie fajnie, gdy tego meczu dziś nie przegramy po prostu. Każdy inny wynik będzie na plus.
No i, i tym optymistycznym akcentem, najważniejsze bez kontuzji, zakończymy to studio. Bardzo dziękujemy panom prezesom i panu y, wiceprezesowi za obecność w naszym studiu. Życzymy powodzenia y, w tym spotkaniu. No i do następnego zobaczenia.
Dzięki. Powodzenia panowie.
Dzięki wam wielkie.